Teraz sztuczna inteligencja nie tylko zmienia sposób, w jaki podróżujemy czy pracujemy, ale także to, jak zaczyna się życie. AIVF z Izraela używa sztucznej inteligencji do wspierania lekarzy w ocenie zarodków przy in vitro. Gdzie powinniśmy wyznaczyć granice, gdy algorytmy klasyfikują potencjalne życie? Dziś moim gościem jest Daniel Jerboa, współzałożycielka i dyrektor generalna AIVF. Dziękuję za obecność.
Dziękuję za zaproszenie.
Zacznijmy od początku. Na czym polega wasza przewaga nad tradycyjnym in vitro fertilization?
Tradycyjne in vitro fertilization oznacza, oceniając zarodki, opieramy się na subiektywnej analizie człowieka, czyli pod mikroskopem lub na komputerze. Liczymy komórki i próbujemy je ocenić na podstawie naszej wiedzy z embriologii i biologii. To, co robimy, to stosujemy sztuczną inteligencję do oceny zarodków, więc zamiast subiektywnej analizy człowieka możemy faktycznie powiedzieć Ci, jakie jest prawdopodobieństwo dla każdego zarodka, że stanie się on udaną ciążą.
A do czego to porównujesz? Powiedziałaś mi o wskaźniku powodzenia, więc możesz wyjaśnić, co to dokładnie znaczy? I nie tylko działa tutaj w Izraelu, ale także na całym świecie. In vitro jest tu dotowane, a w wielu krajach bardzo drogie. Właśnie to powiedziałam wszystkim.
Prawda?
Dokładnie, więc gdzie my? Porozmawiajmy o etyce. Twoja sztuczna inteligencja nie wybiera, lecz klasyfikuje zarodki, prawda? Zatem kiedy klasyfikacja staje się wyborem z etycznego punktu widzenia?
Cóż, mówisz o wyborze zarodków podczas in vitro, ale wybór zarodków bez żadnych rozwiązań AI albo bez żadnej technologii. Więc to jest robione przez personel medyczny i embriologów w laboratorium. Więc ani my, ani AIVF, ani żadne inne rozwiązanie technologiczne nie wybiera zarodków, tylko daje lekarzom lub embriologom możliwość podejmowania bardziej świadomych decyzji. Więc znowu, zamiast procesu opartego na zgadywaniu, masz coś, co jest znacznie bardziej oparte na danych i dokładne. Więc dokładnie wiesz, który zarodek ma największy potencjał, żeby się przyjąć lub zakończyć się sukcesem. I możesz to zrobić. Właściwie masz liczbę, więc zamiast mówić, myślimy, że to jest ten albo tamten, teraz masz dokładną liczbę, którą możesz podać. Z tym zarodkiem masz około 90% szans na zajście w ciążę albo 85% szans, że zarodek jest genetycznie prawidłowy lub nieprawidłowy. Więc to wszystko dzięki sztucznej inteligencji, która została wytrenowana na ogromnych zbiorach danych Więc musi być lepsza od każdego człowieka właśnie ze względu na dane, na których była uczona.
I nie, nie wybierasz na podstawie żadnych cech.
Dokładnie, po prostu nie wybieramy żadnych cech. To po prostu pomaga embriologowi podejmować bardziej świadome decyzje dotyczące tego, które zarodki wybrać do transferu z powrotem do macicy. Kluczowe pytanie in vitro. Który zarodek zostanie dzieckiem? W in vitro nie mamy do czynienia z optymalizacją jednego zarodka. Nie chodzi o jeden zarodek, tylko o to, że mamy ich może 5, 6, 10. Więc który z nich? To jest pytanie za 1 000 000 dolarów. To, co staramy się zrobić, to pomóc Ci wybrać tę opcję i powiedzieć dokładnie, wybierz to zamiast tamtego, ale zrób to w bardziej świadomy sposób. To jest jeden aspekt, a drugi aspekt to oczywiście pacjent. Czy naprawdę możemy pomóc pacjentowi zrozumieć ten proces? Bądźmy tu bardziej transparentni. Wyobraź sobie, że możesz zalogować się do swojego iPhone'a i zobaczyć swoje zarodki, zalogować się do laboratorium, oglądać swoje zarodki 24 godziny na dobę, naprawdę zrozumieć ten proces, być częścią tego naprawdę niesamowitego, wiesz, procesu. To nazywa się in vitro. Uważamy, że tak powinno się to robić w 2025 roku.
Ale twój produkt wciąż jest bardzo niedopracowany. To jest system wsparcia dla lekarza, dla ludzi. Jak to widzisz? Wielu widzów pewnie myśli, że to może się szybko źle skończyć. Jeśli przekażemy władzę sztucznej inteligencji, na przykład w kwestii koloru oczu czy wzrostu.
Prawda? I to jest właśnie dyskusja, która teraz się toczy. Nie ingerujemy w to, nie wybieramy żadnych cech, zajmujemy się tylko prawdopodobieństwem sukcesu. I to jest pytanie, które dziś zadaje się w przypadku in vitro. I tak, istnieją różne rozwiązania, ponieważ są różne aspekty. To się nazywa scoring poligeniczny. Nie dotykamy tego, to teraz, wiesz, taka bardzo szara strefa. Ale myślę, że to coś, o czym my jako społeczność będziemy musieli porozmawiać w nadchodzących latach.
Tak, będzie bardzo interesujące zobaczyć, jak to się rozwinie. Danielle Gerboa, współzałożycielka i dyrektor generalna AIVF, bardzo dziękuję za obecność.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.